Hejka! Witam Was dzisiaj w 24. odcinku drugiego sezonu serii Co robię po szkole? Dzisiaj wolny dzień miałam, wolne do olimpiadki. No i wiecie, o której wstałam? O 12. A na którą miałam budziki? Na 8 rano, więc spałam 5 godzin niż no, miałam to zaplanowane. W ogóle obudziła mnie pani rano około 9, ale poszłam dalej spać, po prostu koło mnie się pytała, czemu do szkoły nie poszłam. A potem tak wstałam już właściwie tylko dlatego, bo mama mnie obudziła telefonem i po prostu rozmawiałyśmy. I gdyby nie to, bym spała może nawet do 15. Ale akurat sen jest ważny, wyspanie się powoduje to, że ma się potem więcej siły. No chyba, że się śpi za długo. <laughs> To wtedy już jest takie, że jest się zmęczonym spaniem. I tak troszeczkę dzisiaj miałam. Także wstałam w końcu, na 14 poszłam do szkoły na rozgrywki siatkowe w ramach Ligi Klas. A że jakby w tym tygodniu jest obóz informatyczny i połowa klasy pojechała. I też tam pojechały dziewczyny, a w ogóle nas jest 7 w klasie, no dziewczyn. A no wiecie, drużyna sportowa akurat do siatkówki to jest teraz 4 osoby, bo to nie takie to pełnowymiarowe boisko, tylko właśnie takie mniejsze rozgrywki. No to zostały 3 dziewczyny w klasie, potrzebowali czwartej osoby. No, że ja jestem na miejscu w internecie, to uznałam, że dobra, pójdę. Ale wczoraj wieczorem sobie robiłam paznokcie, bo tamte stare mi trochę tak odrosły i uznałam, że pora zmienić. I no, zrobiłam sobie nowe. Piękne, długie, teraz tylko do pomalowania mi zostały. Ale wiadomo, siatkówka jak to siatkówka. I jak to się skończyło? Tak, ten złamany, ten złamany. Czyli zamiast teraz malować, będę musiała jeszcze je odbudowywać. Jeszcze dzisiaj przechodząc przez stołówkę, było coś takiego dobrego do wzięcia, akurat już zjadłam. I wypiłam tego 3 kubki. To są zmiksowane czarne porzeczki z cukrem. Także to było takie dobre. Faktycznie, zdarza się czasami na stołówce, że jest coś takiego bardzo, bardzo dobrego. Na początku roku szkolnego było coś takiego z bananów. Po prostu chyba zmiksowane banany, no to już bez cukru, bo banany są same w sobie słodkie. Tak jakby a la smoothie. No i dzisiaj też. A gdyby takie coś było codziennie, ja bym bardzo tego chciała. Teraz jeszcze renderuję filmik. 50% już widzę, że się zrobiło. Dodam go, ogarnę paznokcie i będę się uczyć. Ale jest taka piękna pogoda, po prostu jakby nie mam już siły na nic. Najchętniej bym wzięła kocyk i poszła po prostu sobie poleżeć na trawie, albo załóżmy iść gdzieś w okolice Odry i tam się rozłożyć, sobie posiedzieć tak na spokojnie. Ale nie, jeszcze półtorej tygodnia, no, intensywnej nauki. Ale znowu jak wrócę po moim wolnym, to będę miała do napisania 4 rzeczy z niemieckiego samego. W sensie 3 kartkówki i diagnozę. A jeszcze na siatkówce dzisiaj postanowiłam się troszeczkę poświęcić w jednej zagrywce. I sobie zdarłam, no parzyłam skórę.
Myślałam, że to jest małe, a teraz patrzę, że o pięknie, taka rana, takiej wielkości. To znaczy rana, takie no zdarte. A to tak piecze, tak niemiłosiernie. O, takie fajne sobie zrobiłam coś. No i pazury, jedna ręka gotowa. Tylko jedna, o nie, lampa mi się włączyła. Tylko jedna dlatego, bo no drugiej póki co mi się robić nie chciało. I w ogóle robienie paznokci jest fajne, bo w tle można coś puścić i słuchać. Jak sobie puściłam jakieś tam wykłady takie ekonomiczne, jakieś tam rzeczy, po prostu sobie malowałam paznokcie i tam w tle sobie leciało i sobie tak słuchałam. I miałam przynajmniej jakieś zajęcie podczas malowania paznokci. Takim późnym wieczorkiem zrobię drugą rękę. No i będzie fajnie. Nie wiem, bardzo mi się podobają te takie pazury. Już takie chyba raz miałam, ale nie aż takiej długości. Ale kolor taki bordowy, matowy, to jest piękne. W ogóle zgadnijcie, skąd ja teraz wracam. Z McDonalda. Tak, była godzina 21, no tak może za 5 i uznałam sobie, a nie byłam dzisiaj na tej kawie poniedziałkowej za 2 złote w McDonaldzie. No to co, sprawdziłam, do której jest tam galeria czynna i pojechałam po kawę. W ciągu 30 minut pojechałam tam, poczekałam na tą kawę, jeszcze frytki <laughs> zjadłam i wróciłam. Jest dobrze. A teraz idę jeszcze chwilę pograć w bilarda, bo w sumie to jest fajna rozrywka i pół godziny jakby nie zaszkodzi, nic się raczej nie stanie, a przynajmniej się jakoś tak rozerwę. Wiecie, dlaczego nienawidzę początków miesiąca? Bo trzeba iść do biura i odebrać te głupie bloczki. A to jest tak, że jak ich nie odbiorę, to mogę mieć jakiś tam problem. Tak bardzo mi się nie chce iść. Szczególnie, że to biuro jest od drugiej strony całkowicie internatu i trzeba cały internat obejść. I tak, znając życie, nic dobrego dzisiaj na stołówce nie ma, więc będę musiała zjeść sobie coś sama. Tylko jest taki problem, że mi się dzisiaj nic nie chce robić. Nawet mi się nie chce iść do sklepu po jakieś pieczywo, bo mam pełno humusu, no ale... No musiałabym iść do sklepu, przecież nie będę jadła samego humusu łyżką. A w mojej szafce też tak w sumie nic nie mam do jedzenia. Jedynie tuńczyka, ale tuńczyka jadłam już wczoraj z puszki. Dobra, zamiast marudzić, to pora się wybrać po te bloczki. Coś dzisiaj się nie mogę ubrać. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale chcę teraz iść na miasto, bo jestem bardzo, bardzo głodna, więc sobie skoczę na burgera, bo dzisiaj są na promocji. Tak, wiem, że troszeczkę niezdrowo, ale wiecie, mi się dzisiaj nic nie chce do jedzenia robić samemu. Na stołówce, tak jak myślałam, no nic dobrego nie ma, także no innej opcji nie widzę. Jeszcze myślałam, czy nie założyć sukienki, bo sobie teraz przywiozłam taką sukienkę, taką, wiecie, letnią, taką błękitną, także nie wiem, w sumie spoko jest. Ale no znowu tak nie jestem przyzwyczajona do chodzenia w sukienkach na co dzień, tylko na elegancko zazwyczaj sukienki ubieram. No i chyba też wrócę do mojego schematu uczenia się poza internatem. To znaczy w jakiejś kawiarni usiąść, rozłożyć się, komputer rozłożyć I wtedy się uczyć. Nie wiem, jakoś w internacie jakby nie umiem się zmusić do nauki. Wróciłam, pouczyłam się, wyjście do kawiarni i pouczenie się tam to był genialny pomysł, bo siedziałam tak prawie 3 bite godziny i się po prostu uczyłam i uczyłam i uczyłam i uczyłam i aż mi prawie mózg wyparował. Potem się jeszcze na chwilę z siostrą spotkałam, no i wróciłam do internatu. Wszystko wskazuje na to, że jutro chyba będę szła na pierwszą matematykę, potem na zawody i potem na angielski. A na angielski mam sprawdzian z angielskiego. Z kilkuset słówek. I jakby chciałabym się uczyć już do tego, co powinnam się uczyć, czyli do olimpiady. A nie do jakiegoś angielskiego, który mogę potem spokojnie nadrobić. No ale no, jeżeli nie będę jutro zwolniona z całego dnia, no to będzie bardzo słabo. Dobra, muszę teraz uciekać i się po prostu ogarnąć, zrobić jeszcze matmę na jutro zadania. Nie wiem, tylko chyba z 50 ich mam, bo zawsze miałam zrobione arkusze maturalne, no wcześniej parę dni, a teraz ich nie zrobiłam. I no, jest dość późno, a ja mam dość dużo do zrobienia. No i się okazało, że na 99% mam dzisiaj zwolnienie z całego dnia, czyli nie idę na lekcję. A dzisiaj na śniadanko mam hummus. W sumie ten się już nie nadaje do jedzenia, bo otwierałam go dawno temu, więc pewnie ile to z 2 dni po spożyciu, no to nie. Ale ten jakby paprykowy, co tutaj mam, jest jeszcze zamknięty, bo jakby tutaj ta folia jest dobra, bo dzieli każdy hummus osobno. Więc jakby nawet jak mi się jeden zepsuje, to nie otwieram wszystkiego naraz, czyli mogę sobie spokojnie zjeść ten trzeci smak. Tylko zejdę na stołówkę na śniadanie, zobaczyć, czy są jakieś pomidory, po prostu jakieś warzywa. Pewnie nie będzie, albo będą takie, że się zjeść nie da, bo będą załóżmy albo zamrożone, albo jakieś takie, nie wiem, przedojrzałe albo niedojrzałe. No ale zobaczymy. Coś mi się udało zdobyć, ale tak jak myślałam, te pomidory są zamrożone. Także fajnie. Mam tu jakiś ser, jeszcze jakaś wędlina była, ale zbyt dobrze nie wyglądała. Ale do tego wiadomo, mam już mój humusik i pieczywo dobre, takie no z Biedry, z ziarnami. No i już się przebrałam, trochę pouczyłam i teraz pora iść na zbiórkę i na zawody. Jestem już po zawodach i jestem z siebie taka dumna. To znaczy byłam jakoś 16, 17 na około, nie wiem, z 50 osób. Więc dla mnie to jest ogromny wyczyn, to znaczy wiecie, no ja nie biegam wyczynowo, biegam po prostu tylko dla siebie, swoim tempem. Także jak dzisiaj musiałam tak biec cały czas w sumie w miarę możliwości szybko, no to to jest dla mnie no dość duże wyzwanie. Ale jakoś jak biegłam to z koleżanką na początku i w sumie do końca razem biegłyśmy i nie wiem, tak mi się dzisiaj dobrze biegało, tak fajnie było. Jeszcze pamiętam, jak w zeszłym roku byłam na przełajach, To wtedy miałam bardzo zły czas, a teraz czekam na wyniki, się dowiem dokładnie, która jestem i jaki miałam czas. Najważniejsze z tego wszystkiego jest to, że po prostu jestem teraz szczęśliwa i no usatysfakcjonowana. Oczywiście nie mogłam usiedzieć w internacie, tylko musiałam jechać na zakupy. W ogóle zasnęłam na jakąś godzinę, jak wróciłam po zawodach. Po prostu położyłam się na chwilę, miałam się wykąpać, ale po prostu walnęłam się na to łóżko i zasnęłam tak. Także mam zakupy z Lidla tym razem. W ogóle moim głównym celem był po prostu tribiotik, taka no maść, antybiotyk na tą moją nogę, bo mi tak zaczęła ropieć dzisiaj, że ja muszę to jakoś załagodzić. W ogóle jeszcze dzisiaj jak biegłam, to miałam niby plaster, ale potem jak go zdjęłam, to takie ładnie to nie wygląda. A zakupy mam o takie. Wreszcie dorwałam kawę. Wreszcie. Uznałam, że już nie czekam na żadną promocję, tylko kupuję w takiej cenie, jaka jest. Następnie pierniczki. Tak, miałam ochotę na pierniczki. Teraz coś zdrowego dla odmiany. I są to chipsy z jabłek. Teraz takie mini lody, ale z Marcelą miałyśmy taką ochotę na coś słodkiego jeszcze z czekoladą, także dzisiaj wieczorem sobie je zjemy. No i jakieś herbatki. Jedna jest jakaś super owoce, żurawina i skórka granatu, wygląda dość dobrze. Melisa, bo wczoraj wieczorem sobie wypiłam, ale od Marceli musiałam brać, więc uznam, że kupię wreszcie swoją. Yerba. To jest w sumie zamiast tak jakby kawy się to pije, tylko nie mam takiej tej fajnej, specjalnej rurki do picia yerby. A zobaczymy. I w ogóle jest bardzo ciekawa, no bo o smak aloes i ze skórką granatu. Mam nadzieję, że to będzie dobre i się nie zawiodę. Jakieś kisielki. To są akurat owoce leśne. Jeszcze mam tutaj wiśnie. No i i jeszcze pieczywo do humusu na jutro na śniadanie. No i mamy już piątek. Ach, jak ten czas szybko leci. Najgorsze jest to, że mój organizm prawie w ogóle ze mną nie chce współpracować. Bo już drugi dzień z rzędu nastawiałam budziki na jakoś tam 7 rano czy 8, żeby po prostu się pouczyć od rana. Ale wstałam znowu prawie o 12. Myślałam, że problemem jest to, że nastawiam sobie zawsze milion budzików i po prostu liczę, że któryś mnie obudzi. Więc uznałam, że dzisiaj nastawię tylko jeden, żeby po prostu wiedzieć, że mam wstać. Ale go nie usłyszałam. Więc po prostu telefon dzwonił przez 10 minut i się sam wyłączył. W ogóle wczoraj poszłam biegać i przebiegłam, nie wiem, z 2-3 kilometry, bo potem mi zaczęły tak jakby łamać nogi. Po prostu biegłam, biegłam i po prostu czułam ogromny ból. I sobie po prostu wzięłam magnes od siostry, także muszę teraz sobie jakieś niedobory uzupełnić. No i mam też duże zakupy z wczoraj, bo byłam w Biedronce.
I mam jakieś tam owocki, jakieś tam serki danio, także mam co jeść dzisiaj i jutro. Jeszcze kupiłam wczoraj masło orzechowe, więc masło orzechowe z bananem to są pyszności. Jeszcze mam tam pomidorki, pieczarki, to do obiadu, bo zrobię takie naleśniki ala po wietnamsku, tylko muszę jeszcze cebulę kupić. Aj, zapomniałam o niej wczoraj. I po prostu smażę najpierw na patelni właśnie pieczarki i cebulę, a potem to się zalewa ciastem naleśnikowym i jest takie dobre jedzonko. No a w lodówce też jest dość dużo jedzenia. I dzisiaj na śniadanku sobie zjem hummus, bo go wczoraj otworzyłam. I może do tego na przykład sok pomarańczowy. O tak, ten 100% jest pyszny. A na deser będą boróweczki do zjedzenia i banan. Patrzcie, patrzcie, co w domu znalazłam ostatnio. Znalazłam ostatnio w domu rolki. A że z 3 tygodnie temu w weekend spędziłam no, połowę niedzieli na jeżdżeniu na rolkach z Nataszą, no to uznałam, że znajdę gdzieś swoje w domciu i je przywiozę do Wrocławia. A że dzisiaj jest pogoda taka, no już się trochę ściemnia i jest trochę już późno, znaczy późno, no 18:18 jest, ale ładna godzina. To jeszcze mogę sobie teraz pojeździć troszeczkę. Sobie ponagrywam jakieś tam wykłady na telefon, także będę sobie słuchała po prostu i jeździła i uczyła się. Chyba polubię taką formę aktywności, czyli jeżdżenie na rolkach i nauka, bo nie wiem, to było super. W sensie teraz jeździłam 2 albo 3 godziny, nie wiem właśnie, o której wyszłam, czy to była 17:30, czy 18:30, bo jak 17:30 to jeździłam w sumie 3 godziny, no jak 18:30 wtedy 2, bo jest no, tam po 20. A teraz jeszcze sobie zrobię kolację. W ogóle miałam dzisiaj tą kolację, co teraz będę robiła, zjeść na obiad. W sensie, wiecie, to miał być mój obiad, ale coś mi nie wyszło. Także teraz muszę się szybko pozbierać, żeby dostać klucz do aneksu. I w ogóle sorry, że tak się kręcę, ale jakoś tak mi jest fajnie na rolkach. <laughs> Tak, bo jeszcze ich nie zdjęłam. Także szybko robię ciasto i będę smażyć naleśniczki. Dzisiaj trochę się poruszałam, więc mogę chyba troszeczkę więcej zjeść. Przecież jakoś trzeba nadrobić te kilokalorie. No i zostały mi jeszcze 2 naleśniki, bo poprzednie jadłam wszystkie z pieczarkami. A teraz jeszcze mam 2. I tak sobie wymyśliłam, że zjem je z bananem i z masłem orzechowym. Pyszności. Pora rozpocząć nowy dzień i dzisiaj biorę się za przygotowania, tak wiecie, już z pełną parą. Także mam śniadanko, żeby mieć dużo siły. To są no ciabatta z humusem i z pomidorkiem. Jeszcze mam tutaj drugiego pomidorka w zapasie, zaraz go sobie zjem. A na takie drugie, ale śniadanko, taki deserek, żeby nabrać chęci. To mam borówki amerykańskie z masłem orzechowym i z bananem. Wczoraj tak jadłam i to jest genialne połączenie. Dlatego sobie zaraz jeszcze zaparzę yerbę, bo kawy chyba pić nie będę, chociaż zobaczymy, jak to się ułoży. No i mam taką fajną książkę przygotowaną już do czytania na dzisiaj.
Troszkę ona stron mała, więc pewnie mi cały dzień zejdzie, ale fajnie by było, gdybym ją ogarnęła dzisiaj. No patrzcie tylko, jaka to jest miska dobroci. No i już powoli nadeszła pora pakowania się. Generalnie od godziny w sumie już nic nie zrobiłam, po prostu nie mam siły. Siedziałam nad tym już od 8:30 do 15:00, to jest naprawdę bardzo długo, więc no teraz chwila odpoczynku. Jeszcze w pociągu trochę popracuję, bo chciałabym tą książkę dzisiaj skończyć. Zostało mi jeszcze no 100 stron. I też wiem, że jak dzisiaj jej nie skończę, to raczej już jej w ogóle nie skończę teraz przed olimpiadą, bo nie będę miała na nią czasu. To znaczy, ona jest dość ważna, bo to jest też hasło przewodnie, tam rynek kapitałowy, giełda i w ogóle. Ale też mam w planach robić jakieś testy, po prostu jakieś inne materiały, a nie tylko to. Ale spodziewam się, że będzie dużo pytań właśnie z giełdy, no bo nie wiem, jakoś tak w tym roku. Też na etapie okręgowym już było dość dużo pytań odnośnie hasła przewodniego, a w zeszłym roku nawet nie wiem, czy było hasło przewodnie. Też ostatnio mi się złamał paznokieć, ten co sobie dobudowywałam po tym, jak mi się złamał na WF-ie, ale jakoś mi się go nie chciało przedłużać, a teraz już nie zdążę. Mam za jakieś 20 minut tramwaj, także się dopakowuję jeszcze. Sprzątam tutaj, bo wiecie, podczas nauki to tutaj materiały, tutaj, tutaj, tutaj łóżko niepościelone, tutaj jakieś naczynia ze śniadania nieumyte. No i trzeba to ogarnąć, żeby nie wracać do takiego syfu w niedzielę, czyli jutro. Dzisiaj jest niedziela i jak to często bywa, wylądowałam w górach. I w ogóle wiecie, na czym stoję? Mam zawał normalnie. Normalnie mi się całe nogi trzęsą, jakbym miała nogi po prostu z galarety. Generalnie nie mam lęku wysokości, ale jak czuję się jakby niepewnie, niestabilnie, to się zaczynam bać. I po prostu teraz jak patrzę w dół. <laughs> Ale jest tutaj pięknie i w ogóle to jest góra Trójgarb. No tutaj jest dość wysoko, także parę metrów jestem nad ziemią. Na zwykłej kracie. To prawie już sam szczyt, a tu patrzcie, ławka jest z widokiem. Jak tu jest pięknie! A tam byliśmy wcześniej, tutaj na Chełmcu. Także jakoś tędy oszliśmy, potem tam, tam, tam i tam. No i znowu tutaj. Przeżycie niesamowite.
No i znowu jestem w internacie. Zaraz się wezmę w dalszym ciągu do czytania mojej książki, bo chcę ją dzisiaj skończyć. To znaczy dzisiaj już jej nie skończę, bo już jest w sumie 22. Także zanim ją skończę, będzie no troszkę już późno w nocy, ale chcę ją mieć za sobą. Jutro się wziąć za testy i uczyć się i uczyć i uczyć przez jutro i pojutrze. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Czekajcie na tego za tydzień, chociaż nie wiem, jak w tym tygodniu to wyjdzie z nagrywaniem, bo olimpiada będzie i wyjazd do Warszawy. Zobaczymy. Postaram się zrobić tak, żeby było jak najlepiej. Także jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie za mnie kciuki w czwartek o godzinie 11, może 10, nie wiem jeszcze, ale gdzieś w tych godzinach, żeby mi jak najlepiej poszło. <laughs> Więc do zobaczonka. Pa, pa!